Osiem wizyt w Pine River. Osiem pieprzonych wizyt, a ja dowiedziałem się o tym z powiadomienia na wspólnym iPadzie. Siedzę przy kuchennym stole, wpatruję się w ekran i czuję, jak coś we mnie zamiera. Program lojalnościowy hoteli dziękuję za kolejną rezerwację. Sam zapomniała, że aplikacja jest podłączona do naszej wspólnej poczty. Przez dwadzieścia lat w branży budowlanej nauczyłem się dostrzegać mikropęknięcia w konstrukcjach, zanim staną się problemem. Teraz widzę takie pęknięcie w swoim małżeństwie. Nazywam się Eli Whittaker i właśnie zorientowałem się, że moja żona prowadzi podwójne życie. Odkładam tablet i idę do garażu. Honda Accord Sam stoi na swoim miejscu, lśniąca i niewinna. Otwieram drzwi, sprawdzam licznik kilometrów. Zapisuję liczbę w telefonie. Potem otwieram mapę i mierzę odległość do klubu fitness, gdzie rzekomo spędza wieczory. Liczby nie pasują. Brakuje ponad stu kilometrów tygodniowo. Nie wybucham. Nie dzwonię do niej z pretensjami. Zamiast tego robię to, co zawsze, analizuję dane. Sam nie rezerwuje pokoi przez zwykłą stronę internetową. Używa aplikacji lojalnościowej, żeby zbierać punkty bonusowe. Ten zimny, wykalkulowany pragmatyzm boli bardziej niż sama zdrada. Moja żona traktuje romans jak projekt inwestycyjny. Maksymalizuje zyski, minimalizuje koszty. A ja jestem tylko źródłem finansowania jej komfortu. W piątek wieczorem wybieram się do Murphy's na piwo z chłopakami. Jim i Pete siedzą przy barze, gadamy o meczu, o cenach materiałów budowlanych. W pewnym momencie rzucam niedbale, że parkowanie przy klubach fitness stało się absurdalnie drogie. Obaj patrzą na mnie ze zdziwieniem. Ich żony parkują za darmo, pod domami znajomych, które odwiedzają przed zajęciami. Wracam do domu z ciężkim kamieniem w żołądku. Sam siedzi na kanapie, przewija coś na telefonie. Pyta, jak było. Odpowiadam, że w porządku. Kłamie, tak jak ona kłamie każdego dnia od miesięcy. Przez następne dni obserwuję ją uważniej. Dostrzegam mikroekspresje, których wcześniej nie zauważałem. Lekkie drgnięcie powieki, gdy mówi o planach na wieczór. Sposób, w jaki chowa telefon, kiedy wchodzę do pokoju. Perfekcyjnie skonstruowane alibi, które recytuję bez zająknięcia. Sam pracuje w dziale H R w lokalnym szpitalu. Wie, jak manipulować faktami, jak budować narrację, jak chronić się przed konsekwencjami. Przez piętnaście lat małżeństwa myślałem, że te umiejętności wykorzystuję tylko w pracy. Siedzę w ciemnym salonie, kiedy ona już śpi. Przeglądam wspólne konto bankowe. Wypłaty gotówkowe, których nigdy nie potrafiła wyjaśnić. Zakupy w sklepach, do których rzekomo nie chodzi. Puzzle zaczynają się układać w obraz, którego nie chcę widzieć. Nie jestem dla niej partnerem.
Jestem sponsorem jej równoległego życia. Inwestorem, który płaci rachunki, podczas gdy ona buduje coś zupełnie innego za moimi plecami. Wstaję z fotela i podchodzę do okna. Ulica jest pusta, latarnie rzucają pomarańczowe plamy światła na asfalt. Gdzieś tam, może w tym samym Pine River, moja żona spędzała wieczory z kimś innym. Osiem razy. Pewnie więcej, ale tylko osiem zarejestrował system lojalnościowy. Czuję, jak wściekłość miesza się z czymś zimniejszym, bardziej precyzyjnym. To nie będzie impulsywna kłótnia ani dramatyczna scena zazdrości. Buduję domy od dwudziestu lat. Wiem, że solidne fundamenty wymagają czasu i planowania. Destrukcja też. Następnego ranka przygotowuję śniadanie. Jajecznica, tost, kawa. Sam schodzi po schodach, pachnąca szamponem i kłamstwami. Całuje mnie w policzek, pyta o plany na dzień. Odpowiadam spokojnie, maskując lodowatą pustkę w klatce piersiowej. Ona nic nie zauważa. Może nigdy nie zauważała. Patrzę, jak wsiada do Hondy i odjeżdża do pracy. Silnik mruczy cicho, tylne światła migają na zakręcie. Kiedy znika za rogiem, wy telefon i zapisuję godzinę. Od teraz dokumentuję wszystko. Każdy wyjazd, każdy powrót, każdą nieścisłość w jej opowieściach. Moja żona stworzyła równoległe życie, w którym pełnię jedynie funkcję bankomatu. Pora zamknąć to konto. Marty nalewa mi whisky i nie zadaje pytań. Siedzimy w jego garażu, otoczeni zapachem smaru i starych opon. Były Marines, trzy tury w Iraku, teraz prowadzi warsztat samochodowy na obrzeżach miasta. Zna się na strategii lepiej niż ktokolwiek inny. Pokazuję mu zrzuty ekranu z aplikacji hotelowej. Przegląda je w milczeniu, pocierając szczękę pokrytą trzydniowym zarostem. W końcu odstawia szklankę i patrzy mi prosto w oczy. Mówi, żebym nie wybuchał. Żebym nie konfrontował się z Sam, dopóki nie zbiorę wystarczających dowodów. Ona pracuje w H R, zna każdą sztuczkę manipulacji, każdy sposób na przekręcenie faktów. Jeśli wejdę do tej bitwy nieprzygotowany, przegram wszystko. Słucham go uważnie. Marty przeżył rzeczy, o których ja mogę tylko czytać. Jeśli ktoś rozumie wartość cierpliwości w obliczu wroga, to właśnie on. Następnego dnia kupuję tracker G P S. Mały, magnetyczny, zmieści się pod zderzakiem. Sprawdzam przepisy. Samochód jest zarejestrowany na nas oboje, więc instalacja jest legalna. Czekam, aż Sam wyjdzie na zakupy, a potem montuję urządzenie pod jej Hondą. Ręce mi się nie trzęsą. Serce bije równo i spokojnie. Przez tydzień obserwuję jej ruchy na ekranie laptopa. Praca, sklep spożywczy, siłownia. Wszystko wygląda normalnie. Zaczynam wątpić w swoje podejrzenia. Może te wizyty w Pine River miały jakieś wyjaśnienie, którego nie znam.
W czwartek Sam oznajmia, że wybiera się na wieczór panieński koleżanki z pracy. Wrócę późno, mówi, nie czekaj. Całuje mnie w czoło i wychodzi. Słyszę, jak odpala silnik, jak wyjeżdża z podjazdu. Otwieram aplikację trackera. Honda jedzie na północ. Mija centrum, mija dzielnicę klubów i restauracji. Nie skręca w stronę żadnej z adresów, które znam. Zamiast tego kieruje się prosto do Pine River Lodge, dwadzieścia kilometrów za miastem. Wieczór panieński zaczął się w motelu. Wsiadam do swojego pick-upa i jadę za sygnałem G P S. Droga ciągnie się przez las, świerki stoją po obu stronach jak milczący świadkowie. Docieram do Pine River po czterdziestu minutach. Parking jest prawie pusty, tylko kilka samochodów rozrzuconych pod sosnami. Honda Sam błyszczy w świetle latarni. Obok niej stoi czerwony Mustang. Znam ten samochód. Znam jego właściciela. Doug Parker. Menedżer w salonie Forda, z którym moja firma współpracuje od trzech lat. Człowiek, któremu pomogłem zdobyć kontrakt na obsługę naszej floty samochodowej. Zapraszałem go na grilla. Ściskałem mu rękę na spotkaniach biznesowych. A teraz jego Mustang stoi obok samochodu mojej żony przed motelem. Podwójna zdrada uderza mnie jak cios w splot słoneczny. Siedzę w ciemności, obserwuję budynek. Pokój numer siedemnaście na piętrze ma zapalone światło. Zasłony są zaciągnięte, ale widzę cienie poruszające się za tkaniną. Mógłbym wejść tam teraz. Mógłbym wyważyć drzwi i nakryć ich na gorącym uczynku. Ale Marty miał rację. Potrzebuję dowodów, nie scen. Wysiadam z samochodu i kieruję się do recepcji. Za ladą siedzi starszy mężczyzna, czyta gazetę. Podnosi wzrok, gdy wchodzę. Przez chwilę się przyglądamy, a potem jego twarz rozjaśnia uśmiech rozpoznania. Robiłem mu remont kuchni dwa lata temu. Dałem trzydzieści procent zniżki, bo jego żona przechodziła chemioterapię i potrzebowali każdego dolara. Teraz karma wraca w nieoczekiwany sposób. Wyjaśniam sytuację. Nie wchodzę w szczegóły, mówię tylko, że potrzebuję potwierdzenia. Mężczyzna kiwa głową ze zrozumieniem w oczach. Znika na zapleczu i wraca z kopią karty rejestracyjnej. Dwa nazwiska, wypisane czarnym tuszem. Sam Whittaker i Doug Parker. Pokój numer siedemnaście, doba hotelowa. Składam papier i chowam do kieszeni. Moje serce nadal bije równo. Wychodzę na zewnątrz i zapalam papierosa, choć rzuciłem dziesięć lat temu. Stoję w cieniu drzewa i patrzę na balkon pokoju siedemnaście. Drzwi balkonowe otwierają się i wychodzi Sam. Ma na sobie szlafrok. Ten jedwabny, bordowy, który kupiłem jej na piątą rocznicę ślubu. Stoi tam przez chwilę, wdychając nocne powietrze. Nie wie, że obserwuję.
Nie wie, że jej równoległe życie właśnie zaczęło się walić. Wsiadam do pick-upa i odjeżdżam. Mam wszystko, czego potrzebuję. Ból przekształcił się w coś zimniejszego, bardziej precyzyjnego. Plan zaczyna nabierać kształtu w mojej głowie, każdy element pasuje do następnego jak cegły w murze. Sam wróci do domu i zastanie mnie śpiącego. Nie będzie wiedziała, że tej nocy straciła wszystko. Jadę przez ciemny las, a w głowie układam kolejne kroki. Dokumentacja finansowa, historia przejazdów, karta rejestracyjna z motelu. Każdy element to cegiełka w fundamencie, który zbuduję pod jej stopami. A potem wyrwę go jednym ruchem. Doug Parker nawet nie wie, co go czeka. Myśli, że romansuje w tajemnicy, chroniony parasolem dyskrecji. Nie rozumie, że właśnie wszedł na plac budowy Eli Whitakera. A ja nigdy nie zostawiam projektów niedokończonych. Zabieram jej samochód o drugiej w nocy. Honda stoi na parkingu motelu, kluczyki mam zapasowe. Silnik odpala cicho, wyjeżdżam bez włączania świateł. Zostawiam Sam i Daugę bez transportu, bez możliwości dyskretnego powrotu. To nie zemsta. To logistyka. Parkuję Hondę w naszym garażu, obok mojego pick-upa. Wchodzę do domu, kładę się do łóżka i czekam. Sen nie przychodzi, ale spokój tak. Leżę w ciemności i słucham ciszy, która wkrótce zostanie przerwana. Telefon dzwoni o drugiej czterdzieści siedem. Numer Sam świeci na ekranie. Włączam nagrywanie i odbieram. Jej głos jest spanikowany, pełen kontrolowanej histerii. Mówi, że ktoś ukradł samochód spod klubu. Była na wieczorze panieńskim, wyszła o pierwszej, a Hondy nie ma. Zadzwoniła na policję, ale pomyślała, że powinna powiedzieć mi najpierw. Słucham jej kłamstw i nagrywam każde słowo. Pytam, pod jakim klubem parkowała. Wymienia nazwę lokalu w centrum miasta, dwadzieścia kilometrów od Pine River. Mówię, żeby wracała taksówką, zajmiemy się tym rano. Rozłącza się. Mam nagranie jej kłamstwa, oznaczone datą i godziną. Kolejna cegiełka w fundamencie. Sam wraca o trzeciej trzydzieści. Słyszę, jak taksówka odjeżdża, jak otwierają się drzwi wejściowe. Jej kroki na schodach są ostrożne, niepewne. Wchodzi do sypialni i widzi mnie leżącego z zamkniętymi oczami. Rozbiera się w ciemności, kładzie obok mnie. Jej skóra pachnie mydłem hotelowym, nie perfumami, które założyła wychodząc. Rano wstaje pierwszy.
Przygotowuję kawę, czekam w kuchni. Sam schodzi po schodach z miną ofiary wielkiej tragedii. Zaczyna opowiadać o kradzieży samochodu, o tym, jak była przerażona, jak spędziła północy na komisariacie. Przerywam jej jednym zdaniem. Mówię, że Honda stoi w garażu. Jej twarz zastyga. Widzę, jak próbuje przetworzyć informację, jak szuka wyjaśnienia, które uratuje jej kłamstwo. Zaczyna mówić coś o pomyłce, o tym, że może źle zaparkowała i zapomniała. Kładę na stole kartę rejestracyjną z motelu Pine River. Dwa nazwiska, czarny tusz na białym papierze. Sam Whitaker i Doug Parker. Cisza, która następuje, jest gęstsza niż beton. Sam próbuje różnych taktyk. Najpierw zaprzeczenie, to jakaś pomyłka, ktoś sfałszował dokument. Potem minimalizacja, to było tylko raz, nic nie znaczyło. Wreszcie atak, inwigiluję ją jak szaleniec, naruszam jej prywatność, jestem kontrolującym tyranem. Słucham tego wszystkiego ze spokojem człowieka, który spędził tydzień na przygotowaniach. Kiedy kończy, otwieram teczkę leżącą na blacie. Wyciągam historię logowań z aplikacji hotelowej. Osiem wizyt w ciągu czterech miesięcy. Wyciągam zapisy G P S z jej samochodu. Trasy do Pine River, które nie pokrywają się z żadnym klubem fitness ani wieczorem panieńskim. Wyciągam wydruki z konta bankowego. Wypłaty gotówkowe w dniach, gdy hotel rejestrował kolejne rezerwacje. Sam błędnie z każdym dokumentem. Jej kłamstwa rozpadają się jak domek z kart. Nie krzyczę. Nie rzucam przedmiotami. Przesuwam w jej stronę kolejny dokument, umowę o separacji, przygotowaną przez mojego prawnika. Obok kładę wydruk polityki etycznej szpitala, gdzie pracuję. Wykorzystywanie godzin pracy na prywatne sprawy to podstawa do zwolnienia dyscyplinarnego. Daję jej wybór. Może podpisać umowę i wyjść dzisiaj, zachowując resztki godności. Albo jutro rano te wszystkie dokumenty trafią do działu kadr w jej szpitalu. H R-owiec zniszczony przez własne narzędzia. Sam patrzy na mnie oczami, w których widzę kalkulację, nie żal. Liczy straty, szacuje opcje, szuka wyjścia. Przez chwilę myślę, że będzie walczyć, że wyciągnie kolejne manipulacje ze swojego arsenału. Zamiast tego bierze długopis i podpisuje. Jej dłoń nie drży. Do końca pozostaje profesjonalistką. Pakuję walizkę w milczeniu. Zabieram klucze do domu, do samochodu, do wszystkiego, co kiedyś dzieliliśmy. Stoi w drzwiach z torbą na ramieniu i przez chwilę wygląda jak obca kobieta. Może zawsze była obca, a ja byłem zbyt zajęty budowaniem naszego wspólnego życia, żeby to zauważyć. Wychodzi bez pożegnania. Silnik taksówki oddala się ulicą, a ja zostaję sam w domu, który nagle wydaje się większy i cichszy. Otwieram piwo i siadam na werandzie.
Pierwszy etap zakończony. Teraz czas na Douga Parkera. Słońce zachodzi za drzewami, malując niebo na pomarańczowo i różowo. Myślę o piętnastu latach małżeństwa, o wszystkich planach, które budowaliśmy razem. Dom, który remontowałem własnymi rękami. Wakacje, które odkładaliśmy na później. Dzieci, które nigdy się nie narodziły, bo sam zawsze miała wymówkę. Teraz rozumiem, że wymówki były częścią większego kłamstwa. Ona nigdy nie planowała przyszłości ze mną. Byłem tylko przystankiem na jej drodze do czegoś lepszego. Albo może byłem stabilnym fundamentem, z którego mogła bezpiecznie eksplorować inne opcje. Dopijam piwo i wrzucam puszkę do kosza. Żal przyjdzie później. Teraz mam robotę do wykonania. Doug Parker nie spodziewa się mojej wizyty w salonie Forda. Stoję przy recepcji w garniturze, z teczką pod pachą, wyglądając jak każdy inny klient biznesowy. Sekretarka prowadzi mnie do jego biura z uśmiechem. Wchodzę i zamykam drzwi. Doug podnosi wzrok z nad monitora, a jego twarz przechodzi przez kilka faz w ciągu sekundy. Zaskoczenie, rozpoznanie, strach. Wie, dlaczego tu jestem. Może nie zna szczegółów, ale instynkt podpowiada mu, że to nie jest wizyta towarzyska. Siadam naprzeciwko niego bez zaproszenia. Kładę teczkę na biurku i otwieram ją powoli. Wyciągam dokumenty jeden po drugim, układam je w równy rządek przed jego oczami. Karta rejestracyjna z Pine River. Zdjęcia z parkingu motelu. Historia naszej współpracy biznesowej. Doug milczy. Jego dłonie leżą płasko na blacie, jakby bał się, że jakikolwiek ruch sprowokowałby atak. Mówię spokojnie, bez emocji. Wyjaśniam, że Whitaker Construction kończy współpracę z salonem Forda. Wszystkie kontrakty na obsługę floty, wszystkie zamówienia na nowe pojazdy, wszystkie umowy serwisowe. Koniec. Doug próbuje coś powiedzieć, zaczyna zdanie o nieporozumieniu, o tym, że biznes i życie prywatne to dwie różne sprawy. Przerywam mu jednym gestem dłoni. Informuję go, że poinformuję właściciela salonu o powodach mojej decyzji. Nie o romansie, to byłoby zbyt proste. O wykorzystaniu poufnych danych klienta do celów osobistych. Doug miał dostęp do mojego adresu, mojego harmonogramu zamówień, mojego kalendarza serwisowego. Użył tych informacji, żeby spotykać się z moją żoną, wiedząc dokładnie, kiedy będę zajęty i gdzie. To naruszenie etyki zawodowej. To podstawa do zwolnienia w każdej firmie, która dba o reputację. Doug błędnie. Rozumie, że nie chodzi tylko o rozbitą przyjaźń czy zniszczone małżeństwo. Chodzi o jego karierę, o jego przyszłość w branży, o wszystko, co budował przez lata. Wstaję i zbieram dokumenty.
Mówię mu, że ma tydzień na znalezienie nowej pracy, zanim wiadomość rozejdzie się po mieście. W małej społeczności jak nasza plotki rozprzestrzeniają się szybciej niż pożar w suchym lesie. Wychodzę bez podania ręki. Za moimi plecami słyszę ciężki oddech człowieka, który właśnie zobaczył, jak jego życie rozpada się na kawałki. Tego samego dnia dzwonię do trzech głównych dostawców mojej firmy. Wyjaśniam sytuację w ogólnych zarysach, problemy etyczne z menedżerem salonu Forda, utrata zaufania, koniec współpracy. Sugeruję, że może warto przemyśleć własne relacje biznesowe z tym człowiekiem. W małym mieście solidarność działa w obie strony. Przez lata pomagałem tym ludziom, załatwiałem zniżki, rekomendowałem klientów. Teraz oni odpłacają się lojalnością. W ciągu tygodnia Doug traci czterech kluczowych partnerów biznesowych. Efekt dominy jest bezlitosny i piękny. W piątek wieczorem siedzę w Murphys z Martym i chłopakami. Doug wpada przez drzwi jak burza, z czerwoną twarzą i zaciśniętymi pięściami. Idzie prosto do mojego stolika, staje nade mną, dysząc ciężko. Czekam na pierwszy ruch. Chce mnie sprowokować, chce, żebym rzucił się na niego, żeby mógł grać ofiarę. Pobity przez zazdrosnego męża, niewinny w całej tej historii. Patrzę na niego spokojnie i mówię coś, co zapamiętam do końca życia. Mówię, że nie zabrał mi żony. Zabrał tylko moje wydatki. I dziękuję mu za to. Doug stoi jak wmurowany. Bar milczy, wszyscy patrzą na nas. Po chwili odwraca się i wychodzi, trzaskając drzwiami. Marty podnosi szklankę w niemym toaście. Kilka dni później Marty przypadkowo zostawia teczkę z kopiami dokumentów na stoliku w popularnej knajpce przy głównej ulicy. Nie muszę robić nic więcej. Miasto robi resztę za mnie. W ciągu dwóch tygodni Doug Parker staje się pariasem. Ludzie przestają odpowiadać na jego telefony. Klienci rezygnują z zamówień. Właściciel salonu wzywa go na rozmowę, z której Doug wychodzi z pudełkiem osobistych rzeczy. Nie czuję triumfu. Nie czuję ulgi. Czuję pustkę, która powoli zaczyna wypełniać się czymś nowym. Może nadzieją, może tylko zmęczeniem. Trudno powiedzieć. Siedzę na werandzie mojego pustego domu i patrzę na gwiazdy. Sam zadzwoniła raz, próbując negocjować lepsze warunki separacji. Rozłączyłem się po trzydziestu sekundach. Doug podobno pakuje się do przeprowadzki. Mówią, że jedzie do innego stanu, gdzie nikt nie zna jego historii. Zostawiam ich za sobą. Czas budować coś nowego. Następnego ranka budzę się wcześnie. Światło poranka wlewa się przez okna, malując ściany złotem. Dom jest cichy, ale cisza nie dławi już jak wcześniej. Parzę kawę, otwieram laptopa, przeglądam harmonogram projektów na nadchodzący miesiąc. Życie toczy się dalej, niezależnie od tego, czy jesteśmy gotowi, czy nie. Fundamenty mojej firmy stoją mocno.
Fundamenty mojego życia osobistego trzeba odbudować od zera. Ale to akurat potrafię robić najlepiej. Wybieram numer Marty'ego i proponuję piwo wieczorem. Mówi, że przyniesie whisky zamiast tego. Uśmiecham się po raz pierwszy od tygodni. Może to początek czegoś lepszego. Rok mija szybciej, niż się spodziewałem. Dwanaście miesięcy bez Sam, bez kłamstw, bez ciągłego napięcia, którego nawet nie zauważałem, dopóki nie zniknęło. Rozwód przeszedł gładko. Mój prawnik był bezlitosny, dokumentacja niepodważalna. Sam próbowała walczyć o połowę domu, ale wyciągi bankowe pokazujące jej hotelowe wydatki przekonały sędziego, że nie zasługuje na więcej niż minimum. Wyszła z małżeństwa z jedną walizką i rachunkiem za własną głupotę. Słyszałem, że straciła pracę w szpitalu. Nie przez moje dokumenty, nigdy ich nie wysłałem. Plotki same dotarły do jej przełożonych. W małym mieście sekretarka H R, która romansuje z żonatymi mężczyznami, nie budzi zaufania. Kto powierzy jej poufne dane pracowników, skoro nie potrafi zachować własnych sekretów? Nie czuję satysfakcji z jej upadku. Nie czuję też żalu. Po prostu zamknąłem ten rozdział i poszedłem dalej. Firma kwitnie. Bez ciągłego stresu domowego mogę skupić się na tym, co robię najlepiej. Wygrywam nowe kontrakty, zatrudniam dodatkowych pracowników, rozszerzam działalność na sąsiednie hrabstwa. Marty żartuje, że zdrada Sam była najlepszą inwestycją w moją karierę. Nie rzucam się w nowe związki. Przez pierwszy rok spotykam się z terapeutą raz w tygodniu. Rozmawiamy o zaufaniu, o sygnałach ostrzegawczych, których nie zauważyłem, o tym, jak odbudować wiarę w ludzi po takiej zdradzie. To ciężka praca, ale uczciwa. Buduję siebie od nowa, cegła po cegle. Wiosną dostaję zlecenie na duży projekt komercyjny. Kompleks biurowy na obrzeżach miasta, siedem miesięcy pracy, największy kontrakt w historii mojej firmy. Na pierwszym spotkaniu projektowym poznaję architektkę odpowiedzialną za design. Jennifer ma ciemne włosy związane w praktyczny kucyk i oczy koloru kawy. Ściska mi dłoń zdecydowanym ruchem, od razu przechodzi do omawiania specyfikacji technicznych. Żadnych gierek, żadnych podtekstów. Czysta profesjonalność. Przez pierwsze miesiące rozmawiamy tylko o pracy. Fundamenty, systemy nośne, materiały wykończeniowe. Jennifer zna się na rzeczy, jej projekty łączą funkcjonalność estetyką w sposób, który budzi mój podziw. Nie zgadzamy się w kilku kwestiach i dyskutujemy o nich godzinami, rzucając argumentami jak piłkami tenisowymi. To intelektualna przyjemność, której nie doświadczałem od lat. Sam nigdy nie interesowała się moją pracą.
Pytała o zarobki, nie o projekty. Późną jesienią Jennifer zaprasza mnie na kawę po spotkaniu z inwestorami. Siedzimy w małej kawiarni przy oknie i po raz pierwszy rozmawiamy o czymś innym niż budowa. Opowiada o swoich studiach w Bostonie, o praktyce w Nowym Jorku, o decyzji powrotu do małego miasta, żeby być bliżej starzejących się rodziców. Słucham jej i czuję coś, o czym już zapomniałem. Ciekawość. Zainteresowanie drugą osobą jako człowiekiem, nie tylko partnerem biznesowym czy potencjalną zdobyczą. Nie spieszę się. Spotkania na kawę przechodzą w kolację, kolacje w długie spacery po parku. Jennifer zna moją historię, w małym mieście wszyscy ją znają. Nie pyta o szczegóły, nie ocenia, nie porównuje. Po prostu jest obecna, autentyczna, pozbawiona masek, które sam nosiła przez piętnaście lat. W grudniu całuję ją po raz pierwszy. Stoimy przed jej domem, śnieg pada wielkimi płatkami, jej policzki są różowe od mrozu. To moment tak różny od wszystkiego, co pamiętam z poprzedniego życia, że przez chwilę czuję się jak ktoś zupełnie nowy. Może tak właśnie jest. Może stary Eli umarł w tamtą noc przed motelem Pine River i narodził się ktoś lepszy, mądrzejszy, bardziej świadomy. Dwa lata po tamtych wydarzeniach jadę przez centrum handlowe w sąsiednim stanie. Szukam prezentu urodzinowego dla Jennifer. Przy stoisku z używanymi samochodami widzę znajomą twarz. Doug Parker w wymiętym garniturze rozmawia z klientem, gestykulując entuzjastycznie przy starym Chevrolecie. Jego włosy przerzedzone, twarz zmęczona, ramiona przygarbione. Człowiek, który kiedyś zarządzał flotą nowych Fordów, teraz sprzedaje dwudziestoletnie gruchoty na prowizji. Przez chwilę nasze oczy się spotykają. Doug zamiera, rozpoznanie błyska w jego wzroku. Czekam na gniew, na wstyd, na jakąkolwiek emocję. Nie czuję nic. Po prostu idę dalej, zostawiając go za sobą jak stary, niepotrzebny mebel. Wracam do domu z pierścionkiem zaręczynowym w kieszeni. Jennifer czeka na mnie z kolacją i uśmiechem, który rozgrzewa bardziej niż ogień w kominku. Szczęście nie polega na braku problemów. Polega na pewności, że osoba obok nie buduje murów z kłamstw za twoje pieniądze. Mam tę pewność teraz. I zamierzam ją chronić do końca życia. Wieczorem siadam przy kominku z Jennifer u boku. Ogień trzaska cicho, za oknem sypie śnieg. Opowiadam jej o spotkaniu z Dougiem, o dziwnym spokoju, który poczułem na jego widok. Ona kiwa głową ze zrozumieniem. Mówi, że przeszłość ma sens tylko wtedy, gdy uczymy się z niej czegoś wartościowego. Przytulam ją mocniej i wiem, że lekcja została przyswojona. Fundamenty mojego nowego życia stoją solidnie. Tym razem na skale prawdy, nie na piasku złudzeń.